Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Domu na Skale. Przed nami, moi drodzy, niedziela. I to niedziela, gdzie po raz pierwszy od dłuższego czasu zobaczymy kolor zielony, dlatego że rozpoczęliśmy już jakiś czas temu, co prawda okres zwykły, ale po raz pierwszy po Wielkanocy będziemy przeżywać niedzielę jako niedzielę zwykłą, a będzie to już 11. niedziela okresu zwykłego. I cóż takiego liturgia słowa, moi drodzy, przewidziała na tę najbliższą niedzielę? Otóż w pierwszym czytaniu mamy fragment z Księgi Wyjścia. Mojżesz wyprowadza Izraelitów na pustynię Synaj i tam przychodzi do Mojżesza Bóg i z nim rozmawia. I poucza go Bóg, mówiąc między innymi takimi słowami, że ja stworzyłem świat, ja stworzyłem wszystkie narody i powołałem wszystko do istnienia, ale to wy będziecie narodem kapłańskim, to wy będziecie narodem świętym i będę wam błogosławił pod warunkiem, że zachowacie moje przykazania. Konkretnie, moi drodzy, nie ma co się dalej rozwodzić. Bóg mówi jasno i wyraźnie. Jeżeli chcecie, bym wam błogosławił, zachowujcie moje przykazania, bo was wybrałem właśnie do tego. W drugim czytaniu mamy list do Rzymian i w tym liście do Rzymian usłyszymy takie słowa, że mamy z czego się chlubić, ponieważ Chrystus umarł za nas jako za grzeszników i to Bóg w ten sposób nas wybawił. Przez śmierć swojego Syna uczynił nas wybranym narodem. Chociaż byliśmy grzesznikami, to Chrystus umarł za nas jako za grzeszników i to dzięki śmierci Jezusa możemy się chlubić tym, kim jesteśmy. I przechodzimy, moi drodzy, do Ewangelii według świętego Mateusza. I tutaj słyszymy taką dłuższą narrację o tym, że Jezus chodzi po wsiach, po miastach, że naucza, wypędza złe duchy, leczy chorych. I nagle słyszymy o tym, że widzi tłum, który jest wokół niego i lituje się nad nim, ponieważ są zabłąkani jak owce bez pasterza. I powołuje Bóg 12 apostołów, każdego po imieniu. Usłyszymy więc imiona 12 apostołów i Chrystus daje im konkretny nakaz. I w tym właśnie fragmencie czytamy takie słowa. Idźcie i głoście. Nadchodzi już Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych i wyrzucajcie demony. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
I moi drodzy, znowu rodzi się takie pytanie, to jak to jest w takim razie? Ponieważ my jesteśmy spadkobiercami apostołów i misji, którą powierzył nam Chrystus, by nauczać, by wskrzeszać, by uzdrawiać chorych, by wypędzać demony. I rodzi się pytanie, dlaczego na co dzień takich scen nie oglądamy jak za czasów Pana Jezusa? Dlaczego tak jest, że kapłani, którzy sprawują liturgię, przecież są wśród nas, chodzą po ulicy, nie czynią tych znaków, o których mówi Chrystus, chociaż odziedziczyli przez wybór, przez powołanie tą misję od Pana Jezusa. I tutaj, moi drodzy, wykorzystam ten moment dnia dzisiejszego, ponieważ dzisiaj jest czwartek wyjątkowy, ponieważ przeżywamy uroczystość Bożego Ciała, czyli wyznajemy naszą wiarę w to, że Jezus jest autentycznie, realnie obecny w Eucharystii, w swoim ciele i w swojej krwi. Może, moi drodzy, dlatego tak się dzieje, że nie oglądamy tych spektakularnych cudów, o których mówi Jezus, dlatego, że brakuje nam wiary właśnie w to, że Jezus naprawdę jest obecny pośród nas w znakach sakramentalnych, nawet nie tylko eucharystycznych, ale i w innych sakramentach. Może po prostu brakuje nam tego przeświadczenia w głębi serca, że przyjmując Komunię Świętą, przyjmuję Jezusa Chrystusa realnie obecnego w darze komunii. Bo gdyby nasza wiara, moi drodzy, była pełna i uwierzylibyśmy w to, co Jezus powiedział, to faktycznie wolni bylibyśmy od działania demonów, byśmy mogli uzdrawiać chorych, a nawet wskrzeszać umarłych. Przecież Jezus sam powiedział, że kto wierzy, ten będzie większe rzeczy działał niż On, będąc tutaj na ziemi. Wiem, moi drodzy, to jest trudna rzecz, trudny temat, ale jakże nam potrzebny i prawdziwy. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Jezus, moi drodzy, wybrał każdego z nas po imieniu, bo zna nas w sposób doskonały i uczynił nas głosicielami, apostołami dobrej nowiny i dobrych znaków, że możemy w imię Jezusa dokonywać tych cudów, jeżeli tylko w Niego wierzymy. Życzę Wam, moi drodzy, dobrego tygodnia. Niech Chrystus Wam błogosławi. Ja pozdrawiam Was dzisiaj z Centrum Kultury Calasanz. Zresztą przez ostatnie tygodnie tylko stąd nagrywamy kolejne odcinki Domu na Skale, a dzisiaj jestem w kolejnym pomieszczeniu naszego centrum, czyli w sali teatralnej. Za moimi plecami widać scenę. W tym miejscu odbywają się warsztaty teatralne, zajęcia teatralne, a także zajęcia terapeutyczne przez zabawę w teatr. Dobre miejsce sprzyjające pracy twórczej najmłodszych, do których Bóg powołał nas jako pijarów. Moi drodzy, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejny czwartek, w kolejnym odcinku Domu na Skale.